Od wielu tygodni apelujemy do rządzących Warszawą o usunięcie bezprawnej pseudokliniki aborcyjnej Abotak z terenu miasta. Oczy całej Polski są zwrócone na Warszawę, dlatego że zapowiedziano, że jest to pierwsza taka pseudoklinika i będą powstawały kolejne. Od Was dzisiaj zależy bezpieczeństwo polskich dzieci, od Państwa zależy przestrzeganie konstytucji, przestrzeganie prawa. Dzisiaj, zaznaczam, na tej sali nie ma nikogo z założycieli tej pseudokliniki. Nie ma aborcyjnego Dream Teamu, nie ma środowisk feministycznych, nie ma Justyny Wydrzyńskiej, która ma tam zarejestrowaną działalność gospodarczą. Właściwie powinnam powiedzieć Justyny W., podejrzanej o pomoc w zabiciu dziecka tabletkami. Jej proces toczy się kolejny rok z rzędu przed polskimi sądami. Środowiska przestępców, środowiska, które można określić jako mafię aborcyjną, otworzyły sobie ośrodek i już przy otwarciu ogłosiły, że tu polskie prawo nie obowiązuje. Dzisiaj nawet tutaj nie przyszły, wystawiły mieszkańców na zderzak i śmieją się z Państwa, że weszliście w ten schemat. Doskonale wiedzieli, że otwierając tę pseudoklinikę wsadzają Państwa na bombę, bo doskonale wiedzieli, że tam będą protesty prolajferskie, że będą to protesty częste, głośne i intensywne, bo sprawa ochrony życia jest sprawą fundamentalną dla polskiego porządku publicznego. Jest to sprawa fundamentalna z punktu widzenia moralnego, z punktu widzenia konstytucji, z punktu widzenia przepisów, które w Polsce obowiązują. Oni to doskonale wiedzieli, bardzo świadomie wpakowali Państwa w trudny kontekst. Jeżeli my stamtąd odejdziemy, to przyjdą inne osoby i to jest absolutnie jasne dla każdego. Jeżeli oni stamtąd pójdą, my pójdziemy za nimi. Protesty prolife przy ulicy Wiejskiej to nie jest rzadkość. Tam jest Sejm, tam jest Kancelaria Prezydenta, bardzo często coś się dzieje, są tam także inne protesty. Protesty pod Abotakiem są pokojowe i realizują prawo, a nie je łamią. To my to prawo realizujemy. Zdecydowanie odżegnuję się od fake newsów, które kolportują założyciele tej kliniki i sympatycy tej pseudokliniki, że tam kogoś oblano kwasem. Najprawdopodobniej środowisko feministyczne wyznaczyło sobie kogoś, kto poszedł i oblał klinikę kwasem, bo oni lubią robić sobie story, lubią sobie robić narrację, pokazywać się jako ofiary. Jeśli chodzi o nasze protesty, korzystamy z prawa do wolności zgromadzeń zapisanego w Konstytucji, zapisanego w ustawach. Tak, używamy nagłośnienia i będziemy go używać. Nie, nie jest to sto dwadzieścia decybeli. Zdaje się, że w ogóle nie mamy na stanie takiego sprzętu. Z całą pewnością mieszkańcy ulicy Wiejskiej oraz innych ulic przyległych nie chcą mieszkać w miejscu, gdzie dokonuje się rzeźni na dzieciach nienarodzonych. Według relacji właścicieli tej pseudokliniki od ósmego marca tam udzielono pomocy w zabiciu co najmniej kilkanaściorga nienarodzonych dzieci. Jest to jawna kpina sprawa, jest to prowokacja. Na Zachodzie, w wielu państwach ustanowiono tak zwane strefy buforowe.
Czyli obszary wokół szpitali wykonujących aborcję, wokół klinik wykonujących aborcję, obszary, które mają tak naprawdę za zadanie chronić interesy biznesowe lobby aborcyjnego. I to, co próbują zrobić na ulicy Wiejskiej aborterzy, to jest dokładnie to samo. Zrobić strefę buforową wokół ich ośrodka, ponieważ czerpią korzyści biznesowe z przemytu środków poronnych, z przemytu nielegalnych środków poronnych. Pytania, które dzisiaj wszyscy powinniśmy sobie zadać, są takie, czy Warszawa w ogóle jest przygotowana na to, co tam się może w każdej chwili zdarzyć. Bo oprócz tego, że tam zabijane są tabletkami aborcyjnymi dzieci, tam w każdej chwili może dojść do sytuacji, gdzie w zagrożeniu życia będzie kobieta, która się poddaje aborcji w miejscu, gdzie nie ma lekarza, nie ma pielęgniarki, gdzie robi się to wbrew nawet temu niedoskonałemu polskiemu prawu, gdzie nie ma żadnej pomocy medycznej. Właściwie trzeba by spytać, czy są gotowe na przyjęcie bardzo trudnych przypadków kobiet wykrwawiających się, bliskich śmierci, czy są gotowe kliniki chociażby przy Starynkiewicza czy przy Karowej, bo to są kliniki najbliżej. Czy Państwo w ogóle rozmawiali z ekipą tych szpitali, czy oni są przygotowani na to, że będą przyjmować trudne przypadki z Abotaku? Jest tutaj prowadzona próba zduszenia wolności słowa. Robią to środowiska feministyczne, robią to właściciele Abotaku, próbują to zrobić rękami mieszkańców. Próbują to zrobić rękami mieszkańców, z których wiele osób narzeka na sam fakt tego, że one tam są. To, że dzisiaj Państwo tutaj przyszli i czy, że garstka Państwa tak naprawdę tutaj przyszła i, i popiera wykonywanie aborcji w swoim bloku i oczekuje, że nie będzie z tego powodu protestów. Cóż, na to nic nie poradzimy. Możemy tylko powiedzieć, że wiele osób sprzeciwia się temu, żeby taki ośrodek w ogóle tam był. No i to jest pytanie tak naprawdę do, do Państwa, czy, czy będziecie się na to dłużej godzić. Prowokacja środowisk aborcyjnych, prowokacja w sferze medialnej, w sferze społecznej, uroczyste ogłaszanie, że tu nie obowiązuje polskie prawo, że tu się będzie dzieci mordowało i że nikt nie będzie miał tutaj z tym żadnego problemu, przywodzi na myśl rzeczywiście najgorsze czasy, które miały się skończyć osiemdziesiąt lat temu. Tutaj na tej sali kilka wystąpień temu doszło do pomówienia nas, dlatego że jeśli mówimy dzisiaj o nazizmie i o faszyzmie, to mówimy dlatego, że protestujemy przeciwko pojawianiu się kolejnych skarlałych wersji tych zbrodniczych ideologii. Te zbrodnicze ideologie dzisiaj zadomowiły się w kamienicy przy ulicy Wiejskiej i jest oczekiwanie, że wszyscy się na to zgodzą i że pokornie sobie pójdą. Na Zachodzie nie można się już nawet modlić pod klinikami, w których morduje się dzieci, bo jeszcze jakaś matka mogłaby się zdecydować, że jednak nie zrobi aborcji i czerpiące z tego korzyści finansowe i biznesowe na tym stracą. W Warszawie jest podobna próba zduszenia wolności słowa, nie ma zgody na strefy buforowej. Jest za to apel W postaci różnych petycji podpisanych już przez wiele dziesiątek tysięcy ludzi w Polsce o zamknięcie tej aborcyjnej rzeźni. I to jest sprawa, nad którą nie można przejść do porządku dziennego. To jest sprawa, którą powinna się zająć Rada Warszawy, powinien się zająć prezydent Rafał Trzaskowski. Nie można stać pośrodku. Albo się chce być prezydentem i stać na straży konstytucji i rzeczywiście egzekwować przepisy, które są w konstytucji, albo się od razu na starcie zapowiada, że się konstytucji nie będzie egzekwowało, ale wtedy kandydat nie nadaje się na prezydenta. Deklarujemy, że nasze prawo do pokojowych manifestacji będziemy w dalszym ciągu egzekwować. Nie zgadzamy się na próby cenzury, nie zgadzamy się na próby ograniczania wolności słowa, nie zgadzamy się na to, żebyśmy my, obywatele w demokratycznym państwie, nie byli traktowani równo. Mamy prawo do protestu, te protesty tam będą, a politycy powinni zapobiegać mordowaniu dzieci w Abotaku.
Dziękuję bardzo. Osiem minut minęło.